Właśnie przyglądam się sobie w podglądzie i zastanawiam się, czy ta opaska mi pasuje, bo na co dzień nie noszę takich rzeczy. I w sumie nie wiem, czy dobrze ją założyłam, bo wydaje mi się, że niektórzy takie opaski noszą tak, wiecie, tak o, założone, a ja sobie ją tak założyłam. Jest czerwona, pasuje mi pod kolor ust, więc może zostanie. W zestawie z tą opaską dostałam jeszcze takie korale, ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo, może się przekonamy, żeby tylko nie zniszczyć mojej cudownie odrastającej grzywki. No chyba spoko to będzie wyglądać, nie? I jeszcze mam coś takiego. <laughs> Bransoletka, nie wiem, czy nie będzie za dużo. Może zostawimy. Wiem, że pewnie powinnam być ubrana jakoś tak, wiecie, nie wiem, biała koszula i lecimy do jakiegoś zespołu <laughs> ludowego. Chyba, nie wiem, bo się nie znam, ale jak wam się podoba, to w sensie ja w tym wydaniu. <laughs> Dobra, więc tak. Tak będę dzisiaj wyglądała w tym filmiku. No i tym akcentem zapraszam Was na dzisiejszy filmik, w którym będę poprać o książce, która tak trochę mnie wzruszyła, chociaż kierowana jest do zdecydowanie młodszego odbiorcy i która została tak pięknie wydana, że ja pierdzielę, żebyście tylko widzieli moją minę, gdy dorwałam tę książkę w swoje ręce po raz pierwszy, gdy zaczęłam przewracać kolejne kartki. To było po prostu takie o wow, więc nie byłabym sobą, gdybym wam tego nie pokazała, także może ten filmik zaczniemy od takiego zoomu na okładkę. W krainie lalek istnieje magia. W świecie ludzi szaleje wojna. Wszędzie panuje cierpienie. Ale gdy działa się razem, jest nadzieja. Jakby to powiedzieć, hashtag okładkowa sroka, właściwie to okładkowe sroki, bo mam też grupę na Facebooku, okładkowe sroki. Wiem, że tak trochę ją zaniedbałam jak wszystko inne ostatnio, ale że wracam do gry, to również wrócę na tę grupę, gdzie na pewno zamieszczę okładkę tej książki, ponieważ jestem w niej zakochana. Swoją drogą widzę, że całkiem nieźle czujecie się w tej grupie, cały czas wrzucacie zdjęcia ładnych książek i tylko gdy tak przeglądam tę grupę, co tam się dzieje, to czasem pojawia się pytanie, skąd brać na to wszystko pieniądze, ale okej, dobra, do rzeczy. Kocham okładkę, kocham wnętrze i to nie tylko ze względu na te ilustracje, na to jak ta książka została wydana, ale też przede wszystkim z uwagi na treść, przepiękną, przecudną treść. Także przechodząc do treści, głównym bohaterem tej książki, można by rzec, jest żołnierz. Właściwie mamy tu dwóch bohaterów. Żołnierza, który po wojnie, pierwszej wojnie światowej zostaje lalkarzem, który pewnego dnia powołuje do życia, czy może raczej przywołuje, nie wiem jak to określić, pewną zadziorną lalkę. I nie, nie chodzi wcale o laleczkę Chucky, Annabelle czy tego typu sprawy, bo wtedy nie byłabym tak radosna w ogóle, tak na marginesie. Przypomniała mi się Regan, brawo ja, nie będę mogła zasnąć a propos tych takich mrocznych klimatów, ale okej, dobra, bardziej doszukiwałabym się tutaj podobieństw do Pinokia, chociaż też niekoniecznie, ponieważ Karolina, którą widać na załączonej okładce, Chyba mogę tak powiedzieć. Ona nie pragnie zostać człowiekiem, po prostu pewnego dnia za sprawą magii ożywa w świecie ludzi, tym samym przenosząc się z zajmowanej przez wstrętne szczury krainy lalek do świata ludzi, do Krakowa, gdzie zaprzyjaźnia się z właścicielem sklepu z zabawkami, takim miłym, acz steranym przez życie człowiekiem, mężczyzną, bo jak już mówiłam, pierwsza wojna światowa, był wtedy żołnierzem, więc te wydarzenia jakoś tam odcisnęły w nim jakieś piętno. No i tak, Karolina przybywa do niego z pewnych względów, o których tak w sumie bardziej dowiaduje się z biegiem wydarzeń. Zaprzyjaźnia się z nim, zaprzyjaźnia się też z pewną małą żydowską dziewczynką oraz jej ojcem. Także tak właśnie przedstawia nam się początek tej historii, historii lalkarza z Krakowa, autorstwa R.M. Romero. Teraz nie wiem, czy dobrze wymówiłam nazwisko tej autorki, bo żebyście mi stąd nie zwiali. Wiem, że niektórzy z Was mają alergię na polskich autorów. To nie jest książka napisana przez polską autorkę. Jest to książka napisana przez Amerykankę, która mając naście lat odwiedziła obóz w Brzezince. Chodzi o część kompleksu Auschwitz-Birkenau, niemieckie obozy koncentracyjne, obozy zagłady. I to wydarzenie tak bardzo zapadło jej w pamięć. Tak długo nie mogła o tym wszystkim zapomnieć, że tym oto sposobem narodziła się ta książka, którą tak swoją drogą autorka zadedykowała dzieciom, które były ofiarą Holokaustu. Także jest to książka, którą ze względu na taki bardzo baśniowy klimat, gdzieś tam chwilami przywodzący na myśl Dziadka do orzechów, ze względu na te wstrętne szczury panoszące się po krainie lalek. Książka, którą ze względu na bardzo prosty język, którą ze względu na bohaterów, główną naszą bohaterkę, Karolinę, jak również z uwagi na te ilustracje polecałam przede wszystkim dzieciom, jak również młodszej młodzieży, choć na dobrą sprawę to tak uniwersalna historia, że każdy odnajdzie w niej coś dla siebie, ponieważ jak nie trudno się domyślić, mamy tu do czynienia z drugą wojną światową, a właściwie to z dwiema wojnami, ponieważ jedna z nich, bardzo podobna do tej, która dzieje się w świecie ludzi, toczy się w krainie lalek. I wydaje mi się, że autorka bardzo fajnie podjęła ten temat, przedstawiając go dzieciom, ponieważ wydaje mi się, że właśnie trzeba dzieci edukować, pokazywać, jak świat wyglądał kiedyś, do jakich tragedii dochodziło, żeby ewentualnie do tych tragedii też nie doszło gdzieś tam kiedyś w przyszłości. Więc wydaje mi się, że autorka bardzo dobrze to robi, bardzo delikatnie, łączy z tym wszystkim takie elementy baśni, elementy folkloru. Niemcy nazywani są czarownikami, dobre uczynki, odwaga, niesienie pomocy innym, to jest nazywane magią. Także nie ma tu też takich jakby bardzo mocno drastycznych scen, w ogóle nie ma drastycznych scen nieodpowiednich dla dzieci. Jeżeli ktoś odchodzi, ponieważ to jest wojna, więc ludzie umierają, to jest to odpisane w tak delikatny sposób, że spokojnie można tę książkę przeczytać dziecku, podsunąć właśnie takiej młodszej młodzieży, zwłaszcza że bohaterami tej książki, no pomijając Karolinę, są też zwykli ludzie, w tym mała dziewczynka, która obserwuje początek, a następnie przebieg niemieckiej okupacji, która za bardzo tego nie rozumie. I to właśnie ci zwykli ludzie są tutaj bohaterami, dokonują iście bohaterskich czynów, pokazując, że nawet w takich mrocznych czasach można nawiązać bardzo silne przyjaźnie I że można odnaleźć promyk nadziei właśnie dzięki działaniu innych osób, ponieważ ta książka też pokazuje, że zawsze mamy wybór. Możemy podążyć ścieżką dobra bądź ścieżką zła. To wszystko zależy od nas samych, nikt nam tego absolutnie nie narzuca. Także myślę, że to bardzo ważna pozycja, zwłaszcza dla takiego młodego czytelnika, którą polecam bardzo, ale to bardzo gorąco. I strasznie się cieszę, że tę książkę napisała Amerykanka, ponieważ dzięki temu, a przynajmniej mam taką nadzieję, o tej książce dowie się więcej osób niż gdyby napisał ją polski autor, ponieważ wiadomo, że ci zagraniczni mają większą siłę przebicia na świecie i może dzięki temu jakby ta książka otworzy oczy co niektórym, którzy uważają, że na terenie Polski działały podczas II wojny światowej polskie obozy koncentracyjne, bo to nie były polskie obozy koncentracyjne, jasne, były na terenie Polski, ale to były niemieckie obozy zagłady. A wydaje mi się, że co jakiś czas właśnie wybucha jakaś taka afera, głównie za sprawą amerykańskich polityków, co zostawiałam bez komentarza. Także książkę Lalkarz z Krakowa polecam. Na koniec może jeszcze tylko przytoczę słowa autorki, dlaczego ta książka powstała. Mianowicie, uważam, że pamiętanie o żydowskich ofiarach niemieckiego terroru jest niezmiernie ważne, zwłaszcza teraz, gdy rasizm, strach i ksenofobia objęły we władanie tak dużą część świata. Nic dodać, nic ująć. Lalkarza z Krakowa polecam bardzo gorąco i zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu, które przygotowałam dla Was we współpracy z wydawnictwem Galeria Książki. Do rozdania mam dwa egzemplarze Lalkarza i teraz, żeby go zdobyć, wiecie co? Napiszcie w komentarzu poniżej, podrzućcie może jakieś takie tytuły książek o II wojnie światowej albo ogólnie o jakiejkolwiek wojnie, które Was bardzo mocno poruszyły. Wystarczy, że po prostu wpiszecie sam tytuł takiej książki, która wywarła na Was ogromne, ogromne wrażenie. Jestem tego strasznie ciekawa, jeżeli chodzi o mnie, jedną z takich książek na pewno była Złodziejka książek Markusa Zusaka, kierowana do trochę starszej młodzieży, wydaje mi się, niż Lalkarz z Krakowa. No i wiecie, książka, w której narratorem jest śmierć, więc chociażby już to jest tak na pierwszy rzut oka bardzo nietypowe. Także ja tą książkę uwielbiam i jakby co też o niej paplałam na moim kanale, gdzieś tam kiedyś początki mojego kanału, dawno nieprawda, strasznie nie lubię tego chyba filmu, bo tak od dołu się skadrowałam, ale jakby co odsyłam Was do niego. I tym akcentem będę kończyć. Aha, odpowiedzi wpisujcie tutaj do 8 października. Wyniki tego konkursu pojawią się 9 października, zostaną opublikowane na karcie społeczność na YouTube. Tylko nie piszcie mi od samego rana, kiedy wyniki, ponieważ to w ciągu tego dnia te wyniki tam się pojawią już. Na pewno wszystko będzie szło zgodnie z terminami, zegarkiem, jak to się mówi, więc zachęcam Was do wzięcia udziału w tym rozdaniu. Lalkarza z Krakowa polecam raz jeszcze bardzo, ale to bardzo gorąco i bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!